Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku 3 kroki do sukcesu z Oferteo. Dzisiaj razem ze mną pan Łukasz Sadek. Dzień dobry, panie Łukaszu.
Dzień dobry.
Pan Łukasz jest właścicielem firmy LUKMAR OKNA I DRZWI i dzisiaj opowie nam trochę więcej o sobie.
Tak jest.
Panie Łukaszu, jak długo pracuje Pan z Oferteo.pl? No i jak zaczęła się ta współpraca?
Współpraca zaczęła się już bardzo, bardzo dawno, na początku 2006 roku, jeszcze jak miałem firmę prywatną w miejscowości Bogatynia. Natomiast tak naprawdę z Oferteo współpracuję, odkąd mam firmę tutaj we Wrocławiu, mniej więcej około 7 lat.
7 lat, ładny kawałek czasu. Co przez ten czas się zmieniło w Pana podejściu do biznesu i w tym, jak Pan pracuje na co dzień?
Nie jeździmy do klientów, nie szukamy tych klientów na budowach, nie patrzymy, gdzie deweloper zaczął budować, gdzie wylewki betonowe są zrobione i tam będą za niedługo okna. Ja myślę, że te czasy pomału się kończą, że trzeba jechać, spisać z tablicy informacyjnej numer telefonu do klienta. Te czasy pomalutku się kończą. Teraz mamy internet, XXI wiek. Wszystko można praktycznie zrobić, dostać informację przez internet, przez komputer.
To tutaj Panu wejdę w słowo, bo zakulisowo powiedział mi Pan właśnie, że dzięki naszej obsłudze klienta dowiedział się Pan o takiej możliwości jak otrzymywanie ofert z zagranicy. Powie Pan coś więcej?
Tak.
Zdradzi to Pan coś nam?
2 lata temu, półtora roku temu mój opiekun z Oferteo, pani Iwona, doradziła mi, że też mogę mieć klientów nie tylko z Polski. I faktycznie od tamtego czasu zgłaszają się do mnie klienci z całej Unii Europejskiej, bo tak sobie to ustawiłem, tak, bez żadnego limitu. I powiem pani, to jest świetne. Tutaj wyprzedziliśmy to wszystko o mnóstwo, mnóstwo lat. I co za tym idzie? No klient zadowolony, klient zamawia.
No to Panie Łukaszu, wiemy, co działa, ale mówił też Pan, że są cienie i blaski prowadzenia biznesu. To słucham.
Tak jak wszędzie, nie ma nigdy chyba żadnej rzeczy na 100% idealnej. Ja o plusach Oferteo mógłbym długo jeszcze tutaj rozmawiać z panią. Jeżeli miałbym się skupić na minusach, niekoniecznie zawsze zdarzają się prawdziwi klienci, którzy wiedzą, czego chcą, ale to wszędzie znajdzie się taki klient. Nie wolno się poddawać i myśleć, że wszędzie tak jest. Trzeba po prostu być na tyle takim cierpliwym, tak sądzę, żeby zdobyć tego klienta.
Ja zdradzę tak w tajemnicy, jak to jest u mnie. U mnie na 10 ofert jedna na 100% wchodzi. I to jest u mnie taka zasada. Na 10 ofert jedna wchodzi.
Cieszę się, że jest Pan tak cierpliwy i tak fantastycznie podchodzi Pan do naszego produktu. Mam nawet wrażenie, że jest Pan takim trochę naturalnym ambasadorem Oferteo. Mamy też już złotą radę dla innych, czyli ta cierpliwość i konsekwencja w działaniu. To teraz oddaję Panu głos. Proszę powiedzieć coś od siebie.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za to, że mogłem opowiedzieć z mojego punktu widzenia, jak wygląda współpraca z Oferteo. I korzystając z okazji, chciałbym polecić swoją firmę, swoje usługi wszystkim klientom, którzy szukają doradztwa w wyborze stolarki okiennej i drzwiowej. Dziękuję.
Dziękuję również za spotkanie, za wizytę, za Pana czas i za tą fantastyczną opowieść. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Słyszymy się w następnym odcinku.